Jeśli lubisz wytrzymałe zegarki, które nie boją się kurzu, błota i ciężkiej pracy, to właśnie pojawił się kolejny model w tym segmencie. Grit X2 Pro od Polara, bo o nim mowa, to zegarek z wytrzymałością zgodną ze standardami militarnymi MIL STD 810, szafirowym szkłem i AMOLEDowym ekranem. Oznacza to, że jest on wyjątkowo odporny na upadki, wibrację, pył, wodę, skrajne temperatury oraz ciśnienie. Zadebiutował 2,5 roku po premierze swojego poprzednika modelu Grit X Pro. Zobaczcie, co się zmieniło oraz czym ten model różni się od modelu Vantage V3, który miał premierę w zeszłym roku. Witajcie na kanale Sportowe Testy. Na pierwszy rzut oka Grit X2 Pro prezentuje się imponująco. Popatrzcie sami. Solidna konstrukcja, wytrzymałe materiały oraz estetyczny wygląd utwierdzają w przekonaniu, że obcujemy ze sprzętem dla profesjonalistów. Dopisek Pro w końcu zobowiązuje. Wygląd zegarka, jego stylistyka bardzo mocno trafia w nasze gusta. Ta wytrzymałość, masywność zdecydowanie odróżnia go od modelu Vantage V3, który jest smuklejszy i lżejszy. Zobaczcie też, jak wygląda w zestawieniu z konkurencyjnymi modelami od Suunto i Garmina. Masywny bezel najnowszego Grita robi wrażenie, a przetłoczenia na bokach chroniące przyciski też pokazują, że z tym modelem na treningach możemy mniej uważać. Ekran jest bardziej chroniony, z jednej strony szerszym stalowym lub tytanowym bezelem, a z drugiej szafirowym szkłem. Grit X2 Pro jest większy, ma 48,6 mm średnicy, 14,4 mm grubości. W wersji aluminiowej waży 79 gram, w wersji tytanowej 64. Jest cięższy od Vantage V3, ale porównywalny z poprzednikiem. Technologia, jaką kryje w sobie, uwidacznia więcej różnic. Zaczynając od ekranu. Tutaj mamy AMOLED o przekątnej 1,39 cala. W Grit X Pro ekran był mniejszy i w technologii MIP. Rodzaj ekranu wpływa mocno na rozdzielczość, która w Grit X2 Pro jest niemal dwukrotnie większa, ma 326 ppi. Jest też dużo szybszy procesor względem poprzednika, który mocno poprawia płynność obsługi zegarka. 100 razy większa pamięć, nowe czujniki tętna, wbudowane mapy czy podwójna częstotliwość GPS. To wszystko powoduje, że Grit X2 Pro to zupełnie nowy sprzęt. Pojemność baterii też się zwiększyła. Według producenta bateria w trybie GPS z nadgarstkowym pomiarem tętna pozwoli na 43 godziny treningu. W zegarku są zaimplementowane liczne możliwości oszczędzania baterii, co pozwala na wydłużenie pracy nawet do 140 godzin treningu. W codziennym trybie smartwatcha czas pracy baterii ma starczyć na 10 dni przy włączonym ciągłym śledzeniu tętna. Podczas testów sprawdzimy te parametry.
Zegarek będzie dostępny w sklepach od 3 kwietnia. Polar oferuje trzy wersje tego modelu. Czarna z czarnym bezelem oraz paskiem, szara ze srebrnym bezelem i szarym paskiem oraz wersja tytanowa z dwoma rodzajami pasków, skórzanym oraz silikonowym. Cena modelu standardowego ma wynieść 3249 zł, a w wersji tytanowej 3749. Pod kątem sportowym Grit X2 Pro wykorzystuje te same najnowocześniejsze technologie, czujniki i algorytmy Polara, które zastosowano w Vantage V3. Są one teraz połączone z trwałością na poziomie wojskowym, wytrzymałą konstrukcją i funkcjami technicznymi specjalnie dostosowanymi do użytku na zewnątrz. Jeżeli chodzi o pomiar GPS, producent podaje, że Grit X2 Pro posiada nowo zaprojektowaną antenę, która wzmacnia sygnał GPS względem Vantage V3. W tym modelu ślad GPS wypadał bardzo dobrze, więc chętnie sprawdzimy, jak wyjdzie w naszych testach najnowszy model. Co jeszcze nowego oferuje nam model Grit X2 Pro? Jest kilka nowych funkcji, przede wszystkim prędkość pionową, która może być przydatna dla rowerzystów lub podczas wycieczek górskich. Oblicza w czasie rzeczywistym prędkość podjazdów i zjazdów. W zróżnicowanym terenie pomaga to ocenić tempo i określić, w jakim czasie pokona się kolejne wzniesienia i spadki. W ten sposób można lepiej oszacować postęp na szlaku i przewidzieć na przykład czas dotarcia do punktów orientacyjnych, które są przed nami. Zegarek posiada również mapy, co jest nowością w stosunku do poprzedniej wersji. Są dostępne offline. Wielu użytkownikom modelu Vantage V3 brakowało rysowania śladów w trakcie treningów wykorzystujących GPS. Tu ma być ten problem rozwiązany i ścieżka ma być na mapie na bieżąco rysowana. Po pierwszych chwilach możemy powiedzieć, że zegarek prezentuje się bardzo fajnie na ręce. Sprawia wrażenie zarówno mocnego, jak i eleganckiego. Testowaliśmy wersję z szarym paskiem, która wygląda oryginalnie. Duże przyciski, zwłaszcza przycisk środkowy, wyróżnia się mocnym czerwonym kolorem. Dodatkowo pasek ma przy bezelu zgrubienia, które nadają mu jeszcze bardziej odpornego, agresywnego wyglądu. Samo zapięcie paska jest już charakterystyczne dla Polara. Wymaga ono minimalnie więcej czasu przy zapinaniu czy rozpinaniu, ale gdy jest już na ręce, nie ma możliwości wypięcia. Jest to dość istotne przy ekstremalnych sportach czy pływaniu w wodach otwartych. Grit X2 Pro funkcjonalnie jest zbliżony do modelu Vantage V3. Popatrzcie na porównanie kluczowych parametrów. Fani poprzedniego Grita Pro powinni czuć się usatysfakcjonowani, bo zmian jest naprawdę dużo. Polar Grit X2 Pro jest już w naszych rękach. Testujemy go dla Was i sprawdzimy, na co go stać, co potrafi w terenie, w czym jest lepszy od innych zegarków na rynku. Jeśli nie chcecie przegapić szczegółowej recenzji, zasubskrybujcie nasz kanał.